Siema. <clears throat> Siema. E, witam chyba w pierwszym vlogu, jaki wrzucę, taką mam nadzieję. I to, to nie będzie w żaden sposób montowane, mi się nie chce, ja nie potrafię. Jeżeli ktoś wie, jak to robić, zapraszam na Instagrama, chętnie się dogadamy. Ale y, jest taka sprawa, bo stwierdziłem, że fajną taką formą w sumie komunikacji, chyba komunikacji albo, y, albo po prostu w pewien sposób umilania wam dnia, wieczoru, nieważne kiedy to oglądacie, będzie taka krótka gadanka z mojej strony. I tym razem dosyć nietypowo, nietypowo, y, bo nie wiem, czy, nie wiem, czy lubicie, nie wiem, czy oglądacie filmy. Starsze, nowsze, co kto woli, tak? O i by the way, podczas tego gadania zamierzam sobie tutaj rysować, szkicować, bo tak mi jest wygodniej. A więc to jest bardziej forma takiego podcastu, tak jak mówiłem, bo to nie jest do końca vlog. To jest taki bardziej podcast. I mm, oglądałem ostatnio świetny film, oczywiście w mojej opinii, y, pewnie znacie. Gnijąca Panna Młoda. Nie wiem, czy to jest film, czy to jest po prostu animacja, ale zna- znalazłem go na... No znalazłem go na Netflixie, bo gdzie, tak? I naprawdę ja mam taką tendencję do przeklikiwania całego serialu, całego filmu i zdarza mi się w ciągu jednej, roc, jednej nocy robić naprawdę trzy sezony po, po osiem godzin, a mijają dosłownie cztery godziny. Ja tak oglądam. To jest po prostu coś, coś, co, coś, bez czego ja nie jestem w stanie żyć, bo dla mnie czas jest zbyt wartościowy. Zapytacie się, to na co go marnuję? Na wszystko marnuję czas. Ale wracając do tematu, bo mam też tendencję do zmieniania, zmieniania tematu. Gnijąca Panna Młoda. Uwaga, uwaga, z góry informuję, ten materiał zawiera spoilery i zaczynają się one właśnie teraz. Zakończenie to nie jest dobre zakończenie. Jezu! Jeżeli zastanawiacie się, o co chodzi w całym tym tak jakby filmie, w całej tej animacji, ona trwa chwilkę ponad godzinę, bodajże godzina trzydzieści czterdzieści. Mamy dwie rodziny. Mamy bogatych sprzeda- sprzedawców, tak, bogatych sprzedawców ryb i bardzo, ale to bardzo ubogą szlachtę, arystokrację. Powiedziałbym, że, że, że cała, cała akcja, cały ten film, cała ta animacja rozgrywa się na przełomie mm, dziewiętnasty dwudziesty wiek. dziewiętnasty dwudziesty, bo nie jestem do końca pewien, czy był już tam prąd, czy jeszcze nie. Yy, nie wiem, nieważne. I całym dylematem rodziny, a bardziej całym dylematem tego filmu jest fakt, że bogata rodzina kupiecka ma syna, a niestety, ale biedna arystokracja ma córkę. I aranżują oni małżeństwo. Jest to oczywiście małżeństwo bez miłości na chwilę obecną, o którym, w którym się dowiadujemy o tym, o tym ślubie. I, i los tych zapisanych sobie kochanków jest nam nieznany. Wiemy natomiast, że ceremonia ma się odbyć jutro. Jutro, czytaj dnia kolejnego. I nasz główny bohater bodajże miał na imię Wiktor, tak, Wiktor, i wybranka miała na imię Wiktoria. Ale nie jestem do końca pewien. Wczoraj oglądałem, by the way. To jest moja pamięć złotej rybki. Bardzo często przeinaczam rzeczy, bardzo często mówię coś, czego nie jestem w stu procentach pewien, ale mówię tak, jakbym był. I nasz Wiktor bardzo stresuje się całą ceremonią, tym bardziej, że podczas próby, próby ceremonii nie jest w stanie powiedzieć sekwencji mm, małżeńskiej. A więc idzie on do lasu, aby poćwiczyć. Poćwiczyć zakładanie obrączki, poćwiczyć sekwencję. I zakłada on obrączkę na gałązkę pewnego drzewa. I to jest kluczowy moment, to jest moment, w którym dowiadujemy się o całej fabule tej, tej animacji, o naszej gnijącej pannie młodej. Wiktor nagle, ni stąd, ni zowąd, jest porywany pod ziemię. Dlaczego, jak, o co chodzi, nie wiadomo nic. I to jest ciekawe. Oczywiście znasz tytuł Gnijąca Panna Młoda, tak? Ale z czym to się je, jak to się, jak to się zakończy? Nic. Ale by the way, zakończenie jest według mnie oczywiście paskudne. I nie zamierzam tutaj całego tego filmu wam streszczać, tylko ten początek. Chcę wam zrobić smaka. Tak, bo najlepiej filmy ogląda się samemu. Ja wam polecam oczywiście oryginalny dźwięk, to jest bodajże angielski, polskie napisy, jeżeli musisz, to włącz sobie audio oczywiście polskie, ale ja rekomenduję audio angielskie, oryginalne. Dlaczego? Bardzo często te audio oryginalne jest o wiele bardziej emocjonalne. Emocjonalne, rozumiecie? A emocje są bardzo ważnym elementem całego przedstawienia, ponieważ mówią nam one o, uwaga, uwaga, emocjach.
I bardzo często właśnie te oryginalne dźwięki mm, są w stanie nam o wiele lepiej pokazać sytuację. Bo jednak jak ktoś się wczuwa, to jesteś w stanie to wyczuć. Strach, emocje, wszelakiego rodzaju elementy, które tam są. Nie mówcie mi proszę, że jestem chory psychicznie, bo ja to wiem. To znaczy, moja obsesja na, na punkcie języka polskiego jest bardzo dziwna, bo autentycznie potrafię się wykłócać o, o, o jakieś nic nieznaczące rzeczy, a takie pierdoły jak na przykład kupny nie znam. I powiedziałem ostatnio na filmie kupczy. Nie wiem, kupczy mi brzmiało, ale dowiedziałem się, że to jest niepoprawna wersja tego słowa i to powinno być kupny makaron, a nie kupczy. Prawdopodobnie gdzieś to podsłuchałem, podsłyszałem i tak mi się, tak mi przeszło. Nie wiem, tym bardziej, że nie korzysta się z tego słowa jakoś tak bardzo. Ale wracając do naszego kochanego filmu. Jest on nagle zabierany, zabierany pod ziemię i dowiadujemy się o naszej ukochanej, gnijącej pannie młodej. Jest to urodziwa kobieta, acz niestety martwa. Jest to w sumie szkielet, na którego części, na którego, którego większa część jeszcze nie zgniła. Jest to bardzo oczywiście ładnie zrobione, jeżeli chodzi o samą animację. I to nie jest taka odrażająca panna młoda, która gnije na naszych oczach, tylko na pierwszy rzut oka tylko kilka elementów wskazuje na to, że ona nie żyje. Naprawdę cała jakość animacji jest świetna. Wszystkie detale, wszystkie szczegóły, wszystkie malusieńkie rzeczy. Miodzio. Tak samo postacie. Mamy taką bardzo prostą, ale za to fajną oprawę graficzną. To znaczy większość postaci ma takie dosłownie cechy opisane poprzez ich wygląd. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli mamy szlachcica, a bardziej biedną szlachciankę, to ona nie pokaże, że ona jest biedną szlachcianką. Tylko jest to wysoka osoba, bardzo wysoka, rozumiecie, która mówi w ten sposób, bo ona jest szlachcianką. End of story. No Jezu, przepraszam za to. Ale fajnie to, to jakby nam ukazuje cały, całą tą sytuację. I chciałbym widzieć takich filmów więcej. Film ma zakończenie paskudne, w mojej skromnej opinii. Chciałbym ten film zobaczyć jeszcze raz. Tylko już ja, ja teraz znam już całość i to boli, naprawdę. Są takie filmy, które chciałbyś oglądać bez końca, tylko że na nowo, żeby nie znać fabuły, nie znać przebiegu. Tak samo książki. Chciałbym niektóre książki czytać jeszcze raz. Na pewno Baśniobór chciałbym przeczytać całą serię, całego Eragona. Yy, Całego Wiedźmina od Andrzeja Sapkowskiego, Jezu, tak. I y, sagę o Wilkołaku. Saga od Wilk- o Wilkołaku to jest bodajże y, moment. Robert Lewandowski, ale to nie jest ten Robert, o którym wy myślicie. Szybko znajdę tą książkę. Albo nie znajdę, bo wtedy mi film urwie i będę musiał to montować, a nie potrafię. To nieważne. Saga o Wilkołaku. Świetne, bodajże cztery czy pięć części. Jeżeli lubisz takie fantasy, klimat fantasy, troszkę science fiction, ale no, niedużo. Jeżeli lubisz nieznane rzeczy, to polecam. Eragon, kolejny oczywiście fantasy, tym razem zamieszczony w średniowieczu. Smoki, nie smoki, tajemnicze stworzenia, wróg, fajne, naprawdę fajne. I jeszcze jedna rzecz, Baśniobór. Fantasy, bardzo mocne fantasy, dużo stworzeń, dużo mistycznych stworzeń, oczywiście magicznych, fajniutkie. I konflikt, jak zawsze konflikt, który, który musi być rozstrzygnięty, inaczej świat się rozpadnie. Całość zamieszczona jest w naszych czasach mniej więcej. Bardzo fajne też. Harry Potter jest średni. To znaczy, żeby wam to dobrze wyjaśnić, jako osoba młodsza, powiedzmy, jak miałem te jedenaście, dwanaście, trzynaście lat, kochałem, kochałem Harry'ego Pottera. Mówię to tak dziwnie, z, z pewnego rodzaju nostalgią, ale obecnie pff, nic mnie do niego nie ciągnie. Oglądałem filmy, słuchałem ciekawostki. Pamiętam, że jak wychodziła siódma część Niechciane Dziecko, to kupiłem nawet y, w formie preorderu. Y, warto było, tak mi się wtedy wydawało. Nie warto było, jak myślę o tym teraz. Nie, cała ta magia się skończyła. O wiele bardziej autentycznie wolę poczytać sobie książki o magicznych stworzeniach. Serio. Baśniobór, baśniobór. I tak sobie jeszcze myślę. <laughs> Co by tu powiedzieć? Może powiem wam dobranoc, albo dzień dobry, albo dobrego dnia. Nie wiem, ale mam nadzieję, że spodoba wam się, wam się taki format i na, na chwilę obecną kończę. I, ale